Znam się całkiem nieźle na leczeniu infekcji u dzieci. Całe szczęście, większość infekcji u dzieciaków jest o etiologii wirusowej, co oznacza, że moje leczenie często sprowadza się tylko i wyłącznie do łagodzenia objawów, ale czasem bywa nieco gorzej. Czasem przeciwnik, który atakuje małego pacjenta, jest na tyle istotny, że należy zwiększyć moc leczenia. Czasem potrzebna jest antybiotykoterapia. Generalnie podejrzewając infekcję bakteryjną, jeżeli są ku temu wskazania, po badaniu stacjonarnym należy włączyć antybiotykoterapię. Co to jest? Jakie mamy rodzaje antybiotyków? Jakie są wskazania do antybiotykoterapii? Jak one tak naprawdę działają? Opowiadałam już na tym kanale i link do tego filmu wstawię Wam tutaj. Moim zadaniem jako lekarza jest rozpoznać chorobę oczywiście po zbadaniu pacjenta i zaproponować odpowiednie leczenie. To ja muszę wiedzieć, jaka to jest infekcja, jaką podejrzewam etiologię tej infekcji i jaki antybiotyk, jeżeli jest potrzebny, zadziała właśnie na tą bakterię. Wydając zalecenia pacjentowi, wybieram spośród wielu antybiotyków ten jeden, który mnie interesuje, odpowiednią formę podania tego antybiotyku, na przykład doustna zawiesina. Muszę dobrać dawkowanie tego antybiotyku na masę ciała dla danego pacjenta albo do wieku tego pacjenta, w zależności od leku, zapisać te zalecenia i określić czas terapii. To jest taka podstawa. I takie zalecenie rodzic otrzymuje na karteczce. Ja swoją część zrobiłam. No i teraz rodzic z tą karteczką wraca do domu, no i musi rozpocząć terapię. W pierwszym odruchu następuje ulga, ponieważ rodzic dowiaduje się, jakie jest rozpoznanie i dowiaduje się, że będzie leczenie, no to znaczy, że będzie lepiej. A rodzic musi tylko podać lekarstwo. No i właśnie tu często zaczynają się schody, bo musi prawidłowo podać lek dziecku. Mamy kilka problemów. Po pierwsze, trzeba podać doustnie lek dziecku. Jeżeli ktoś kiedyś miał wybiórczego żywieniowo niejadka, to doskonale wie, o czym mówię i jak trudne jest czasem podanie syropu takiemu dziecku, ale rodzic często skupia się tylko i wyłącznie na samej możliwości podania leku. Często w takiej terapii zapominamy, że muszą być w przypadku niektórych antybiotyków zachowane pewne zasady po to, żeby ten lek mógł właściwie zadziałać. Żeby efekt terapii, antybiotykoterapii był właściwy, to rodzic musi zachować pewne zasady, tak by ten lek mógł działać. Dzisiaj właśnie o tych zasadach porozmawiamy, bo samo podanie zawiesiny to dopiero połowa sukcesu. Często rodzice nie zdają sobie sprawy, że pewne praktyki, które często są opisywane na różnych mediach społecznościowych, powodują, że dany antybiotyk traci swoją siłę, przestaje działać i nie ma efektu leczenia. I potem jest długotrwała antybiotykoterapia. Kolejny antybiotyk, no bo tamten nie zadziałał. Ale dlaczego? Mam na imię Agnieszka, jestem pediatrą i dzisiaj pokażę Wam podstawowe błędy wykonywane przez rodziców, których doświadczyłam pracy w poradni, ale również ja wykonywałam te błędy, podając leki dzieciom. I myślę, że kilka z tych błędów będzie dla Was zaskakująca. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Przede wszystkim należy zaznaczyć, że każdy lek zawsze ma załączoną ulotkę do opakowania i należy zawsze postępować zgodnie z ulotką. Ale często rodzice nawet nie czytają tej instrukcji. Zrobiłam dla Was takie podsumowanie najczęstszych stosowanych w praktyce antybiotyków. Tu film oczywiście nie jest sponsorowany. Ten plik będziesz mógł znaleźć w opisie pod filmem. Zacznijmy może od najczęstszego błędu. Błąd numer 1. Każdy antybiotyk powinien być trzymany w lodówce. No, absolutnie nieprawda, bo niektóre antybiotyki tracą swoje właściwości, będąc w niskiej temperaturze, a ty potem podajesz ten lek dziecku, a on właściwie przestaje działać. Wszystko oczywiście zależy od postaci antybiotyku, którą kupiłeś w aptece, którą dostałeś na receptę. Spójrz tylko na tą tabelkę. Jeżeli lek jest przygotowany już w gotowej zawiesinie, tak jak na przykład pochodna penicyliny, no to ten antybiotyk od momentu otrzymania go w aptece do momentu i w trakcie podawania powinien być przechowywany w lodówce, czyli około 2 do 8 stopni. Natomiast większość antybiotyków występuje w postaci proszku bądź granulatu do stworzenia zawiesiny. Czyli takie preparaty przed rozrobieniem, czyli przed podaniem wody do środka, mogą być przechowywane w temperaturze pokojowej. Natomiast sytuacja się diametralnie zmienia w momencie, kiedy tą zawiesinę już zrobisz. I uwaga! Po rozrobieniu istnieją antybiotyki, które oczywiście trzymamy w lodówce i takich jest większość. Natomiast są dwa wyjątki. Wyjątkiem jest klarytromycyna i azytromycyna, które są bardzo popularnymi antybiotykami. Te powinny być przechowywane w temperaturze pokojowej po rozrobieniu, czyli sama zawiesina nie może wylądować w lodówce. Ważne też, by pamiętać, że przechowywanie w lodówce to nie tylko włożenie do lodówki, zamknięcie drzwi. Chodzi o temperaturę pomiędzy 2 a 8 stopni. A to znaczy, że przechowywanie na drzwiach lodówki jest błędem. One częściej są otwierane. Dlatego warto pamiętać, że leki trzymamy na górnych półkach lodówki, generalnie w środku, a nie na drzwiach, bo tamta temperatura rzeczywiście będzie utrzymana. Błędem numer 2 jest założenie, że antybiotyk po rozrobieniu będzie działał w nieskończoność. No niestety nie. Każdy z antybiotyków ma swój czas ważności działania. Jeżeli założymy, że warunki przechowywania były prawidłowo dobrane do antybiotyku, to każdy z nich ma odpowiednią długość możliwości podawania od rozrobienia. Tam też są spore różnice, tylko zobacz. Biorąc pod uwagę na przykład najczęściej stosowaną amoksycylinę, to ta po rozrobieniu ma około 14 dni ważności. Po 14 dniu należy ten antybiotyk wyrzucić. Natomiast jeżeli występuje razem z kwasem klawulanowym, czyli takie bardzo częste połączenie w jednym antybiotyku, To czas od momentu rozrobienia do końca terapii to 7 dni od przygotowania. Również krótki odstęp od momentu rozrobienia mają antybiotyki na bazie azytromycyny, bo tylko 5 dni od momentu rozrobienia, czyli jeżeli jest zalecana dłuższa terapia, to trzeba kupić nowe opakowanie. Ale chwila, jeżeli jesteś tu jeszcze, to znaczy, że interesuje Cię medycyna i chcesz wiedzieć więcej. Dlatego subskrybuj ten kanał, udostępnij film dalej, bo w ten sposób pomożemy większej ilości osób. Ale wracając do najczęstszych błędów. Błąd numer 3. Każdy antybiotyk można podać dziecku z jakimś syropkiem, żeby był lepszy smak, żeby udało się podać. Niestety spora nieprawda. Dlatego tak szczególnie ważne jest, by zwrócić uwagę na ulotkę dołączoną do opakowania. I oczywiście to nie jest tak, że ten antybiotyk w ogóle nie zadziała, jeżeli go rozcieńczysz. Natomiast może to zmienić stężenie tego leku i niestety może wpłynąć na jakość leczenia. Może ją bardzo osłabić. Czyli zanim podejmiesz decyzję, czy to można podać z posiłkami bądź nie, należy sprawdzić tą informację na instrukcji dołączonej do opakowania lub zapytać się waszego lekarza. Przy tej zasadzie warto zwrócić uwagę na bardzo popularną amoksycylinę, którą można podawać z, przed, w trakcie, na czczo. Generalnie posiłek nie wpływa na jakość terapii, ale równie popularny cefaklor należy raczej podawać na czczo, bo wtedy osiąga wyższe stężenia we krwi. Cefuroksym najlepiej podawać po posiłku lub razem z posiłkiem, bo jedzenie poprawia wchłanianie cefuroksymu w zawiesinie. Natomiast jeżeli masz zaleconą terapię penicyliną, to należy pamiętać, że należy przyjmować ją najlepiej godzinę przed albo 2 godziny po posiłku, bo gorzej wchłania się z pokarmem, czyli efekt leczenia może być gorszy. Innymi słowy, jeżeli antybiotyk na opakowaniu ma napisane, że można go przyjmować z jedzeniem, to nie ma znaczenia, czy podasz trochę syropu do niego, czy też nie, albo podasz go razem z serkiem. Natomiast jeżeli jest napisane, że trzeba przyjmować na czczo, to nie powinno się stosować tych praktyk. Albo wziąć pod uwagę, że zastosowanie takiej praktyki osłabia siłę. Kolejnym błędem jest podawanie leku bezpośrednio z lodówki. I wcale nie chodzi mi tutaj o temperaturę zawiesiny, że będzie za zimna. Zawsze każdy antybiotyk, który stał w lodówce, należy wstrząsnąć przed podaniem. Wyobraź sobie, że masz proszek z wodą. Chemicznie, fizycznie, grawitacja działa na ten proszek i on opada na dno butelki. Jeżeli nie wstrząśniesz tej butelki przed podaniem dziecku, no to cała ta zawiesina, główne stężenie leku zostało na dnie tej butelki. Czyli podajesz tylko górną warstwę leku, a tamtego leku może być za mało na dawkę. I zmieniasz, podając w ten sposób, stężenie całkowite w butelce. Każdy antybiotyk w zawiesinie, jeżeli podajesz dziecku, należy go przed podaniem wstrząsnąć. I tutaj na koniec taki błąd, który wynika z niedokładnego i pobieżnego czytania instrukcji rozrabiania leku. Zdarzyło mi się już kilka razy w poradni z bardzo popularnym antybiotykiem, który jest złożony z amoksycyliny i kwasu klawulanowego, że rodzice błędnie odczytali instrukcję i źle rozrobili lek. Tylko spójrz, tutaj jest ulotka dla pacjenta, która jest dołączona do każdego antybiotyku. Ten antybiotyk występuje w trzech różnych wielkościach opakowania. Stężenie powinno być takie samo, ale jest opakowanie 35 ml, 70 ml i 140 ml. I wszystkie te opakowania mają jedną instrukcję załączoną do opakowania. I jest tam napisane, tylko zobacz, że jeżeli masz opakowanie 35 ml, to należy dolać 33 ml wody. Jeżeli masz opakowanie 70, to tyle wody, a jeżeli masz opakowanie 140, to tyle wody. Czyli istotnym jest sprawdzić, które opakowanie trzymasz w ręce, żeby wiedzieć, ile wody dolać. Bo zdarzyło mi się już parę razy, że rodzice nie przeczytali do końca tej instrukcji i dolali więcej wody niż było na opakowaniu, ponieważ mieli mniejsze opakowanie dla dziecka małego. W związku z czym stężenie leku było nieprawidłowe i tak naprawdę ta terapia nie do końca nam się udała, ale wynikało to po prostu ze zbyt niskiego stężenia leku podawanego dziecku. To, co chciałabym, żebyście zapamiętali z tego filmu, to tak naprawdę to, by bardzo uważnie, zanim podacie lek, przeczytać ulotkę dołączoną do opakowania. Ja wiem, że ona jest długa, ja wiem, że ona jest pisana bardzo drobnymi literkami, ale tam właśnie znajdziecie sposób, w jaki prawidłowo podawać dziecku antybiotyk, o jakich porach, w jakich odstępach. Jeżeli macie wątpliwości, zawsze możecie zadać te pytania lekarzowi w trakcie wizyty. I co, zdarzył Ci się któryś z dzisiejszych błędów? Mi osobiście, jako młodemu rodzicowi, zdecydowanie tak i przyznaję się do błędu. Ale dzisiaj wiem zdecydowanie więcej, dlatego dzielę się z Wami tą wiedzą. Mam nadzieję, że dzisiejszy film był dla Was pomocny. Jeżeli tak, udostępnijcie film dalej. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!